LOBO. To jest pani Kasia. Kasia pracuje w biurze. Do jej obowiązków należy między innymi rezerwowanie sal i informowanie o ich dostępności. Codziennie Kasia otrzymuje pytania o to, która sala i kiedy będzie dostępna. Pilnowanie tego i informowanie o wolnych salach zajmuje jej sporo czasu. Kasia nie ma wygodnego systemu do zamieszczania informacji, jakie spotkanie gdzie się odbywa. Często zdarza się, że ktoś zajmie salę bez rezerwacji, bo nie wiedział, że za chwilę ma się tam odbyć spotkanie. I wtedy Kasia ma dodatkową pracę. Eveo ma rozwiązanie. LOBO z systemem URVE, dzięki któremu zaraz po wprowadzeniu rezerwacji informacja pojawi się na ekranach. Przy każdej sali i w recepcji znajduje się ekran z listą rezerwacji. Multimedialna informacja generuje się automatycznie. Co więcej, informacje wyświetlane są dla każdej sali osobno. Teraz pracownicy zamiast pytać Kasię o to, czy sala jest wolna, sami podchodzą do ekranu i sprawdzają jej dostępność. Kasia może rezerwować salę na dwa sposoby. Przy pomocy Outlooka, a wtedy URVE automatycznie pobiera informacje i wyświetla przy odpowiednich salach. Lub przy pomocy panelu www. Kasia ma jeszcze dodatkowe, efektywne elementy. Gdy mają odbyć się ważne spotkania, może wykorzystać szablon odliczania. Wprowadza tylko nazwę i datę, a na ekranach co chwilę będzie pojawiała się informacja, ile czasu zostało do tego wydarzenia. Nikt nie przegapi takiego spotkania. Kasia może wykorzystać też planszę powitania i wpisać imię i nazwisko ważnego gościa. LOBO z systemem URVE. Organizowanie spotkań w firmie staje się znacznie łatwiejsze.